Przeanalizowaliśmy tutaj formę obu drużyn. E, przypominamy, ostatnio Śląsk Wrocław wygrał z Lechią. E, Piast Gliwice jeden pięć przegrał z Lechem Poznań, więc
Naszym typem jest Śląsk Wrocław.
tak, naszym typem jest zdecydowanie Śląsk Wrocław. E, kolejny mecz to mecz Jagiellonii.
Jagiellonia Białystok z Sandecją Nowy Sącz.
Słuchajcie, tutaj bez, dwu, bez wątpienia, bez dwóch zdań, yy, na pewno Jagiellonia, znaczy no na pewno, my myślimy, że Jagiellonia bez, bez w ogóle zająknięcia stawiamy na Jagiellonię.
Bez wątpienia.
Surprise, motherfucker.
Sandecja bardzo słabo spisuje się w tym sezonie, Jagiellonia jest wręcz...
W wyśmienitej formie, trzy spotkania, trzy zwycięstwa, dziewięć punktów, komplet.
Tak, tak. I myślimy, że będzie miała dwanaście po tym, po tym spotkaniu. Ale myślę, że jak my tam napisaliśmy?
Że remis.
Tak, że myślę, że to będzie remis tutaj. Myślimy, że będzie remis, bo wiecie, mecz na wyjeździe dla Lecha, jeszcze dodatkowe obciążenie związane z meczami w Europie, więc stawiamy na remis.
Kurwa, no nie. No po prostu kurwa, no nie! Boże, czy ty to widzisz?
I'm one hundred percent nigga. Nigga, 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 nigga. I'm two hundred percent nigga. Nigga, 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 nigga. Why do police hate niggas?
Jeżeli spodobał Ci się ten film, nie zostawiaj łapki w górę, ponieważ nie chce nam się robić kolejnego z tak skomplikowanym montażem.
No właśnie, ten odcinek pod względem betów nam troszeczkę nie wszedł, ale obiecuję poprawę, że w następnych już nasze bety będą celniejsze. I cóż, tak jak powiedział Wojtek, i, i widzimy się w kolejnych odcinkach.
Do zobaczenia.